Dzień dobry. Nazywam się Marzena Chmielewska i serdecznie zapraszam do zapoznania się z przepisami, dzięki którym ograniczymy marnowanie żywności w kuchni. Czy wiecie, że w Polsce co sekundę do kosza trafia sto pięćdziesiąt kilogramów żywności? Większość wyrzuconej żywności jesteśmy w stanie uratować. Wystarczy, że wprowadzimy w życie kilka prostych zasad. Planujmy zakupy, a przed wyjściem do sklepu sprawdźmy, co już mamy w domu. Produkty przechowujmy zgodnie z informacją zawartą na opakowaniu. Wyznaczmy półkę, na której będziemy przechowywać produkty z krótkim terminem ważności.